Pomóżcie.
Mam jednego, drugi mnie widzi. Jeden zajebany. Odbij, odbij, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną szedł. Uważaj.
Nad nami jest.
Gdzieś tu jest, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest.
No i dobra, mamy dobre przejście. Gdzie jest ten gość?
Tu za winklem jednego jebłem.
No jest. Zbieraj tu po nim rzeczy.
Pozbieram. Blaszki, jakieś inne duperele jak chcę.
U góry są.
Pełno, odpiera nas.
Co to za giwer?
Bym poszedł w lewo na ten zielony już. Bo tutaj na ten różowy.
No wiesz co, musimy iść w lewo, bo z prawej strony mamy gości. Możemy tu liną jechać, jedziemy?
Tam już biegają. Chodzą tam już tam wchodzą z tego budynku.
Jedziemy. No to chodźcie szybko na górę, na dach, liną. Tak?
No dawaj, no.
Tam jest, tam jest. Dobra, chodźmy.
Czysto.
Oni są pod nami. Jest, tu jest, tu jest.
Dawaj go! <clears throat> Podniesiesz?
Uważaj, bo snajper strzela. Odsuń się, odsuń się.
Tyłu! Ja pierdolę.
Pizgaj, pizgaj, podnieś. A, załatwiłem.
Kurwa, nie wiem jak to przeżyliśmy. Ale by nas trzech rozzajebał.
Latającą bombą go powaliłem. Latającą bombą go powaliłem, tym kurde, wiesz, rzucaczem.
Są. W minę wpadł, tak?
Nie, rzuciłem tą bombę, ten, co wiesz, co leci prosto taki ten, wiesz, dronik.
Idą, idą, idą.
Aha. Tam idą, tam idą.
Tutaj dwóch.
Kurwy synu jebany ty.
Aj, źle, kurde.
Będą musieli wyjść.
Zaraz gaz ich wygoni. No tam są, no.
Przygotować się, przygotować.
Panowie, dwie, cztery drużyny. Musimy to wygrać.
Uważaj na plecy.
Oni muszą iść na nas.
Rzucam blach. Kurwa, idzie gaz.
Udało wam się przejść do pierwszej piątki.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Są.
Ja mam maskę. Kurwa, maska mi wypadła? Jest przed nami.
Będzie musiał wyjść. Taki gość.
Do wody. W wodzie.
Wychodzi, wychodzi. Leży, leży, dobicie go tylko.
Ding, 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 ding.
No Boże, ale nędzny mecz, kurwa.
Tragedia. Aleśmy się pozbierali na tym dachu. Kurwa, wszyscy leżeli.
No dobre to było.
Ale to co mówię ci, to bombę rzuciłem, nagram to, bo to było niezłe. Stary.
No to nas uratowało, bo nas rozjebał w trzech. Ale się wkurwił pewnie.
A co go rozjebało?
Ja go dronem.
Dron! Michael się podniósł w ostatniej sekundzie i drona wypuścił, kurwa.
Co ty gadasz? Zdążyłeś? Ale ja go chyba też dobiłem tam.
Mhm. Ja też trochę go tam trafiłem. Na linię jechałem i strzelałem, kurwa, do was.
Wszyscy tak samo. No i gra zryta. Czterech, no niemożliwe, przecież miałem pierwszą sekundę.